Dolnośląska, która myślę dolnośląskie O S-y zna bardzo dobrze. W końcu tutaj mamy ciągle rajdowe zagłębie. Łatwo się opisuje te odcinki, które dobrze się kojarzy?
Mm, to trzeba spytać już pilota. Dla mnie łatwo.
Ciebie łatwo. A łatwo mu się dyktuje, czy raczej są czasem takie momenty, że dochodzi do zgrzytów w samochodzie, patrzy przestraszonym wzrokiem
Znaczy ja powiem, że ja mam takiego pilota, że ja się śmieję, że on ma amputowany strach i on ani się nie boi, ani się nie myli. I całe szczęście.
i ciągle kamienna twarz.
Dokładnie.
Powodzenia życzymy Wam na trasie i oby się ten pilot faktycznie nie mylił. Piotrek Czypionka i Grzegorz Gruszczyński, Opel Astra z numerem sto dwudziestym czwartym, Automobil Klub Karkonoski. Zaprosimy do nas teraz pana Dariusza Kupca, wiceburmistrza.
Bardzo ciężki rajd, strasznie miejsca śliskie. Można było pourywać koła, wydachować wszystko po kolei. Dużo błota na drodze, ale ogólnie odcinki super. Wambierzyce piękny odcinki, odcinek. Co ja mogę jeszcze powiedzieć? No super, no szkoda, że akurat dzisiaj piąte miejsce, nie lepiej. No ale po prostu przespaliśmy chyba pierwszą pętlę i nie wspomnę o oponach, które były źle dobrane na, na pierwszą pętlę i to po prostu odbiło się na tym, że piąta nie inna. Ale jestem szczęśliwy, że na mecie i, i jakąś lekcję z tego wyciągnęliśmy na pewno.
Dzięki.
Dziękuję ślicznie.
Grzegorz Gruszczyński, Automobil Klub Karkonoski. Tę załogę witamy na miejscu piątym w klasie Astry i na dwudziestym pierwszym w klasyfikacji generalnej. Załoga Czypionka Gruszczyński, numer, numer sto dwadzieścia cztery, Piotr Czypionka, Grzegorz Gruszczyński. Przed nami teraz załoga z numerem sto dwadzieścia.